Kategoria farmacja.
Dzięki tej terapii możemy zaobserwować, jak dokonuje się rewolucja w leczeniu niedrobnokomórkowego raka płuc, a od dziś ta zmiana obejmuje również pacjentów z drobnokomórkowym rakiem płuca. Od lat 80. firmy badały w sumie 70 cząsteczek, próbując znaleźć przełom w leczeniu drobnokomórkowego raka płuca. Jednak żadna z cząsteczek nie wykazała korzyści klinicznych dla pacjenta. Atezolizumab jest pierwszą nadzieją dla pacjentów, u których do dzisiaj stosowany jest standard wyznaczony prawie 30 lat temu. Ta innowacyjna immunoterapia uzyskała jako pierwsza na świecie rejestrację w leczeniu drobnokomórkowego raka płuca. To oczekiwany od wielu lat przełom w leczeniu. Innowator wprost w kategorii farmacja otrzymuje firma Roche za lek Tetric, a nagrodę odbierze pan Marcin Słysz, Product Strategy Director Oncology and Immunology. Zapraszam serdecznie na scenę.
Dobry wieczór Państwu, szanowna redakcja, szanowna kapituło, wszyscy zebrani goście. Pragnę podziękować za to wyróżnienie przede wszystkim w imieniu pacjentów, ich najbliższych, stowarzyszeń pacjenckich, bo to oni są głównym adresatem. To dla nich otwiera się szansa wreszcie innowacyjnej terapii, ponieważ, tak jak słusznie wspomniano w laudacji, do tej pory ten rodzaj nowotworu mógł być leczony jedynie przy pomocy tradycyjnej chemioterapii. Atezolizumab jest pierwszym zarejestrowanym w tym wskazaniu lekiem, który zakończył pozytywnie cały proces badawczo-rozwojowy i wierzymy, że już wkrótce, tak wkrótce jak tylko się da, również polscy pacjenci będą mieli dostęp do tego leczenia. A w imieniu firmy Roche Polska pragnę zadeklarować pełne zaangażowanie i wszelkie wysiłki, aby do tego doprowadzić. Jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękujemy, panie dyrektorze.